Zignorowałem czerwone flagi i szybko tego pożałowałem. Kilka dni temu zakończył się mój związek. Trwał tylko trzy miesiące, ale był jak szalona kolejka górska, pełen dziwnych, nieprzewidywalnych wydarzeń. Patrząc z perspektywy czasu, czuję się trochę jak łatwowierny idiota i pewnie inni też mogą tak o mnie myśleć. Ale żeby się usprawiedliwić, wiele rzeczy, które działy się po drodze, popychały mnie do tego, by ufać i trwać w tej relacji. Nie jestem nowy w temacie związków i nigdy nie miałem problemu z poznawaniem dziewczyn. Wcześniej byłem przez dwa lata w poważnym związku, który zakończyłem, bo zdałem sobie sprawę, że zwyczajnie nie pasujemy do siebie. Brak wspólnych zainteresowań, bariera językowa i tak dalej. Czułem się źle, że ją zraniłem, ale potem miałem pięć miesięcy, żeby popracować nad sobą i ułożyć w głowie, czego tak naprawdę szukam. W końcu uznałem, że jestem gotów na nowe relacje i założyłem profil na Hinge. Szybko odnalazłem się w rozmowach i flirtowaniu. Nie interesowały mnie przelotne przygody, chciałem czegoś poważnego. I tak poznałem dziewczynę, dwudziestu siedem lat, z którą ostatecznie się związałem. Na początku trochę mnie zdziwiło, że określa się jako panseksualna, ale po krótkim researchu stwierdziłem, że to dla mnie żaden problem. Nasze rozmowy były naprawdę wyjątkowe. Miała świetne poczucie humoru, podobne wartości i granice jak ja. Fizycznie nie do końca w moim typie, ale osobowość bardzo mnie przyciągała.